Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Niekosmetycznych Ulubieńcach marca. I będzie to bardzo monotematyczny film, dlatego że dzisiaj będzie głównie o filmach. Nie pokażę Wam niestety znowu żadnej książki, ale myślę, że nagram osobny film, jeżeli chodzi o książkę. Ale chciałam Wam trochę opowiadać o filmach, dlatego że w ostatnim czasie po prostu widziałam same fajne rzeczy i chciałam Wam trochę właśnie poopowiadać. Będzie też teatr, ale o tym za chwilę. Także zacznę od czegoś, czego nie zdążyłam albo zapomniałam Wam powiedzieć w ulubieńcach lutego. I będzie to film Nienawistna ósemka. I jest to film Quentina Tarantino, który po prostu zrobił na mnie takie wrażenie. Ja generalnie widziałam różne filmy Quentina i jakoś tak nie powiem, że mi się nie podobały. Uważam, że są dziwne, uważam, że ten moment, gdzie wszyscy nagle zaczynają się zabijać, po prostu krew się leje, to już jest czasami lekka przesada i jakby... No wiem, że taka jest konwencja tych filmów, ale generalnie jeżeli chodzi o Nienawistną ósemkę, to po prostu film dla mnie jest rewelacyjny. Ja nie wiedziałam w zasadzie, czego się spodziewać. Jak obejrzałam Django, to pomyślałam, że o nie, ten film jest w takim podobnym klimacie, znowu gdzieś tam idą, znowu jest zima, jakiś dom, coś tam, ci sami aktorzy. Więc mówię, no bez szału. Ale jak zobaczyłam ten film, to po prostu byłam pod takim wrażeniem. Uważam, że wszystko tam było tak perfekcyjnie zrobione, mimo tego, że ten film trwa tak chyba prawie 3 godziny. Uważam, że jest po prostu rewelacyjny, jest tak dobrze zmontowany, tak dobrze jakby historia jest poprowadzona, że widz mimo tego, że odczuwa ten czas płynący i jakby to jeszcze nie koniec, to mimo tego to jest tak ciekawe i to jest tak fascynujący film, po prostu żaden na mnie nie zrobił takiego wrażenia jak ten. Uważam, że to był najlepszy film Quentina Tarantino, jaki widziałam. Nie wiem dlaczego w zasadzie. Może po prostu teraz jest ten moment, kiedy ja zrozumiałam te filmy, kiedy mi się podoba ta cała konwencja, kiedy doceniłam po prostu ten kunszt, a może po prostu to jest jeden z najlepszych filmów, jak nie najlepszy. Bo naprawdę strasznie mi się spodobał. Gra aktorska, po prostu cała historia, te zwroty akcji, no dla mnie po prostu rewelacja. Strasznie mi się podobał i uważam, że po prostu historia jest świetna, film jest po prostu rewelacyjny, jest bardzo dobrze zrobiony i ja po prostu doceniam to jakby jako całość. Niekoniecznie całą historię, no bo historia jest taka, wiecie, takie rzeczy się nie dzieją, przynajmniej nie w naszym świecie, ale generalnie bardzo fajny film, także musiałam Wam o nim opowiedzieć, po prostu wtedy zapomniałam, nie wiem dlaczego. Kolejne filmy, może zacznę od czegoś lekkiego. To będzie Planeta Singli, to jest polski film, w którym po prostu poszłam chyba na ten film tylko dlatego, że grała tam Agnieszka Więdłocha. I znaczy film generalnie jest bardzo fajny. To jest ta polska komedia, przy której naprawdę bardzo dużo się śmiałam. Naprawdę momentami sceny były przezabawne i uważam, że bardzo dobre teksty. Ale film od pewnego momentu był taki już bardzo przesłodzony, taki bardzo nie tyle naiwny, co te sceny były takie już bardzo, bardzo przesadzone, niemalże amerykańskie. Już wiemy, że no, takie rzeczy się nie dzieją, to nie w tym świecie i w ogóle, ale generalnie miło zobaczyć taką historię, ale uważam, że teksty do połowy filmu jest po prostu tak śmieszny, że ja non stop się śmiałam. Bardzo mi się spodobał. No i generalnie Agnieszka Więdłocha to po prostu My tak siedziałyśmy z koleżanką w kinie i tylko mówiłyśmy, jak można być tak pięknym po prostu. Jak <laughs> można być tak pięknym, to ja nie wiem. No generalnie tak. Warto obejrzeć ten film chociażby dla niej. Ale już pomijając to, naprawdę dobre teksty, fajna historia, no tylko ta końcówka już taka po prostu, że o Jezus, no nie, serio. Także, no, ale taki fajny, lekki film, miło popatrzeć. Kolejne dwa filmy to już są takie trudniejsze filmy i jeden z nich to pewnie film, który wiele osób widziało, dlatego że jest to film, który warto zobaczyć, który wiele wyjaśnia i jest to Big Short. No film, tak jak mówię, który pewnie wiele osób widziało, dlatego że on wyjaśnia mechanizmy i jakby historię całego kryzysu, który miał miejsce jakiś czas temu i to jest niesamowite, po prostu niesamowite jest to, jak dochodzi do pewnych rzeczy, jak ludzie, którzy chcą zarabiać, nie przewidują pewnych rzeczy, kiedy nie wiem, czym są zaślepieni po prostu i moment taki, kiedy ktoś przychodzi i wykłada im kawa na ławę i po prostu wszyscy się z tego śmieją, że co on w ogóle wymyślił, że jak to może upaść, wiecie, jak to może zbankrutować w ogóle, jaki kryzys, o czym on mówi. No, historia niesamowita, po prostu jak też można być geniuszem, jak też można przewidywać pewne rzeczy i no jeżeli ktoś już się zabiera za takie, wiecie, za takie interesy, za taki fach, to wydaje mi się, że warto też, nie wiem, nabrać trochę pokory i zobaczyć, że no, są ludzie mądrzejsi, że tak naprawdę to, co my widzimy, że na przykład można tym zarabiać, to też warto jakby mieć szerszy pogląd i zobaczyć, że można też na tym stracić i generalnie jakie to niesie ryzyko. No, film naprawdę rewelacyjny, wiele wyjaśnia, wiele tłumaczy, jeszcze takie wstawki, które tłumaczą nam niektóre elementy, których pewnie nie rozumiemy oglądając film, chociaż uważam, że i tak film jest na tyle trudny, że jest tam bardzo dużo takich rzeczy, z którymi normalny człowiek, który nie ma kontaktu z instytucjami finansowymi, po prostu może nie wiedzieć, o co im chodzi. Także, ale film niesamowity, po prostu w ogóle świetny pomysł, żeby nagrać film i pokazać ludziom, jak to w ogóle wyglądało, że był człowiek, który wszystko przewidział, który mówił o tym, a nikt go nie słuchał, więc naprawdę rewelacja. I kolejny film to jest Spotlight. I to jest kolejny trudny film. Nie wiem, czy powinnam o tym mówić w zasadzie, bo to jest pewnie taki trudny temat, ale to jest film, który zmusił jakby mnie i moich znajomych do rozmowy, ale też jakby nad czymś, o czym wiele się rozmawia tak naprawdę. I to jest coś, czego ja nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem, dlaczego pewni ludzie nie muszą odpowiadać za swoje czyny i nie wiem, chroni ich prawo, czy co? Nie wiem w zasadzie, dlatego że wszyscy jesteśmy ludźmi i wydaje mi się, że wszyscy powinniśmy podlegać pod to samo prawo i te same rzeczy jakby są zakazane i te same, no nie do końca, tak, ale generalnie nie rozumiem, dlaczego można komuś zrobić krzywdę i dlaczego się za to nie odpowiada, dlaczego w tej sferze akurat kościelnej pewne rzeczy są zamiatane pod dywan, dlaczego tak łatwo można uniknąć kary i odpowiedzialności. Po prostu tego nie rozumiem. I dziwi mnie to, że mimo tego, że powstał film po prostu, że o tym się mówi, nic się nie zmienia w tej kwestii.
I jak to możliwe w ogóle? No, po prostu mi to się trochę chyba nie mieści w głowie, że są ludzie ponad prawem, że co? Że oni mogą? Ale dlaczego? No. Także nie wiem, może nie powinnam po prostu o tym mówić. Uważam, że film jest taki trudny i zmusza jednak do dyskusji i do myślenia, ale to są takie sprawy, które się w zasadzie nie zmieniają. No i też nie wiedzieć czemu, bo wydaje mi się, że ludzi na świecie jest bardzo dużo. No nie wiem. Tak. Także zostawiam Was z tym. Nie wiem, czy Wy macie takie samo podejście w zasadzie. Nie wiem, czy tylko mnie tak to poruszyło, że ja widzę tylko taki jeden problem i po prostu to jest temat chyba dla mnie nie do przejścia, bo ja po prostu tego nie rozumiem. No nie wiem, jak tak może się dziać w tym świecie, w tych czasach, no nie, więc ciężko mi to powiedzieć. Może ktoś mi to wytłumaczy. Dlaczego tak jest? Dlaczego my, zwykli ludzie, musimy odpowiadać za wszystko, a są osoby, które po prostu nie muszą. Ale to tyle. Ostatnia rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to jest sztuka teatralna i to jest sztuka Central Park West. Ja ją widziałam w teatrze Szóste Piętro i poszłam na nią w zasadzie całkiem przypadkiem. To nie był jakiś taki, wiecie, zaplanowane wyjście, tylko akurat miałam możliwość zdobyć bilety i mówię, czemu nie? Zresztą ten teatr jakoś też nigdy mnie nie zawiódł i generalnie chyba teatr mnie rzadko zawodzi, więc ja bardzo lubię chodzić do teatru. I to jest sztuka, którą bardzo Wam polecam, dlatego że sztuka jest bardzo fajna, jest bardzo zabawna, jest taka dla dorosłych. Temat jest też śmieszny, chociaż zauważyłam, jak się ostatnio zastanawiałam, to chyba większość sztuk w teatrze to opowiada o, nie wiem, no o zdradzie, o relacjach, wiecie, jakichś małżeństwach, czy o nie wiadomo czym, ale dużo jest właśnie o zdradach, no nie wiem czemu. W każdym razie jest to przezabawna sztuka, właśnie nie chcę Wam opowiadać, bo może jednak zobaczycie ją kiedyś, ale to jest historia małżeństwa. Najfajniejsze jest to w teatrze, że po prostu nagle dochodzimy jakby do całej historii, dochodzimy do tego sedna i jak ja Wam powiem teraz, o co chodzi, no to już ten, wiecie, połowa sztuki jest taka, no ale ja wiem, co będzie. Znaczy można sobie to też przeczytać, no bez przesady, ja po prostu nie czytałam. I uznałam, że przeczytałam ostatnie zdanie i mówię, o nie, warto. No i tak właśnie poszłam, ale bardzo mi się podobała sztuka, jest bardzo zabawna. Bardzo fajni aktorzy, no zresztą generalnie ja uważam, że w teatrze po prostu doceniamy bardzo to, jak aktorzy grają i przede wszystkim to jest taką wartością, że tam ludzie grają po prostu na żywo i widzimy ich i możemy to wszystko obserwować, więc to jest właśnie bardzo fajne. Sztuka jest bardzo zabawna, opowiada o małżeństwie, które przechodzi kryzys w zasadzie, nie wiem, no po prostu historia jest taka, że facet odchodzi od kobiety po 20 latach małżeństwa, on ma lat prawie 50, zostawia ją. Zostawia ją dla kobiety i generalnie potem cała sztuka jakby toczy się, dochodząc do tego, do kogo faktycznie, dlaczego ją zostawia, jak to w ogóle wygląda i że generalnie okazuje się, że po prostu w pewnym wieku każdy ma jakieś swoje tajemnice, każdy ma jakieś przejścia Wszystkie małżeństwa mają problemy, czy wszystkie pary mają problemy i generalnie okazuje się, że to nigdy nie wiadomo. Wszystko to, co wygląda jakby z zewnątrz bardzo ładnie, w środku no nie do końca takie jest, także bardzo ciekawa sztuka, ja Wam bardzo polecam, jeżeli będziecie mieli okazję, to naprawdę warto. Rewelacyjna gra pani Żółkowskiej chyba, z tego co pamiętam, tak ma chyba nazwisko. Po prostu zakochałam się w tej kobiecie, po prostu taką, albo miała tak rewelacyjną rolę, albo tak fajnie zagrała po prostu, że ja właśnie to najbardziej zapamiętałam i rewelacja. Pani Joanna Żółkowska, tak. Także tak, strasznie mi się podobało i polecam Wam teatr. I to już będzie wszystko, tak jak mówię, no bardzo dużo filmów w tym miesiącu. Zastanawiałam się nad innymi rzeczami, ale chyba jakoś tak nic nie zrobiło na mnie aż takiego wrażenia, nie miałam Wam co innego opowiadać, a że te filmy, no, jednak wzbudziły jakieś emocje we mnie, to pomyślałam, że warto Wam poopowiadać, także może w przyszłym miesiącu będzie już trochę inaczej. Ale dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jeżeli macie coś do polecenia, to dajcie mi znać. Także dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!